Ty, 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 ty. O, to już się nagrywa? Hejka, witam w moim pierwszym tutorialu na kale. Znaczy kanale. Więc i wiecie, człowiek nie potrafi latać, ale potrafi skakać. O tak. Ale latanie tylko na samolotach czy na helikopterach jest nudne, ale dla was mam fajną zabawę, dzięki którą możecie wykorzystać. Jeżeli chcecie latać, stań na stole, gdzie jest dywan, dmuch, ale róbcie to tylko na podwórku, nie w domu, bo rozwalicie se ścianę. Dmuchnijcie, znaczy, nie o to mi chodziło. Tak ściśnijcie mocno ciało z całej, ściśnijcie tak mocno ciało, wypowiedzcie zaklęcie. To ja łajuję lo. I wtedy twoje nogi zaczną tak nagle trzęść i nagle uuu. No i tak potem można latać. Więc nie musicie marnować czasu chodzić do szkoły. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach.